Cześć, z tej strony Kuba z kanału Universal Survival. Znajduję się w północnej Finlandii, daleko za kręgiem polarnym. Jest czerwiec 2025 roku, a ja mam okazję, będąc tutaj w tym terenie, już po raz drugi testować buty marki Red Wing. Model Traction Tread, 8-calowa cholewa. Bardzo nietypowy but jak na pierwszy rzut oka i skojarzenie go z dość taką, no powiedzmy, ambitną formą turystyki, tudzież wypraw bushcraftowych bądź survivalowych. Ten but kojarzy się z butami roboczymi. Pierwotnie był on zaprojektowany do ekstremalnej turystyki jeszcze wiele dziesiąt lat temu. Został zaadoptowany właśnie do zastosowań w przemyśle, wśród różnych ekip budowlanych, wśród stolarzy, ludzi ciężko pracujących. No a ja mam okazję w roku 2025 no właśnie testować go pod kątem zastosowań właśnie takich outdoorowych, terenowych. Nie jest to moje pierwsze użycie tego typu butów, tak jak wspomniałem. Tutaj jestem w Finlandii, obecnie już to jest mój ósmy raz w tym terenie, natomiast drugi raz właśnie z tymi butami. I dzisiaj Was zapraszam na recenzję butów Red Wing. Zanim podzielę się z Wami swoimi skojarzeniami, wrażeniami właśnie na temat stosowania tych butów w terenie, to pragnę zaznaczyć, że takimi outdoorowymi aktywnościami, głównie wrzuconymi do takiego worka, jakim jest survival czy też bushcraft, zajmuję się już praktycznie tak, w taki świadomy sposób, dorosły, zajmuję się od 20 lat. Znosiłem różne pary butów, a na kanale Universal Survival możecie znaleźć przeróżne filmy publikowane właśnie na przestrzeni praktycznie grubo ponad 10 lat funkcjonowania kanału. To są różne recenzje butów, ale też są filmy takie, które stanowią długą opowieść na temat w ogóle sposobu dobierania butów w teren, właśnie w oparciu o wnioski, moje wnioski, wnioski również moich kolegów, instruktorów naszej szkoły przetrwania, jakby wysnute i budowane na podstawie naszych doświadczeń terenowych z różnych zakątków świata. Między innymi buty na survival, jak wybrać buty do lasu, część pierwsza, część druga. Znajdziecie tego typu treści na kanale, zatem serdecznie zapraszam. Możliwe, że to będzie ciekawe uzupełnienie dzisiejszego materiału. Natomiast Dlaczego się zdecydowałem na w sumie tak nietypowy but? Żyjemy w świecie, w którym dominują materiały syntetyczne, dominują membrany goreteksowe. Gdy prześledzicie <laughs> te moje wrażenia i filmy z ubiegłych lat, myślę, że to będzie bardzo spójne również z dzisiejszą treścią. Ja nie jestem zwolennikiem membran goreteksowych. Oczywiście stosowałem wiele butów, bardzo dobrych, wyśmienitych, godnych polecenia, które miały taką membranę, ale jeżeli mam wybrać but, który ma mi służyć przez większą część roku, czy to nawet dochodzenia w mieście w okresie powiedzmy późnej jesieni, czy może jakiejś takiej niezbyt śnieżnej, niezbyt mokrej zimy, no to nie do końca ten Gore-Tex mi odpowiada, a tym bardziej nie odpowiada mi on, gdy jestem w terenie, gdy mówimy tutaj o aktywności może niekoniecznie trzysezonowej w rozumieniu jesień, zima, wiosna, ale raczej w rozumieniu trzysezonowości wiosna, lato, jesień. Na zimę wolałbym buty zaizolowane termicznie, ocieplane, dostosowane do faktycznie mrozów, chłodów i bardzo dużej wilgoci. W związku z tym dla mnie buty trzysezonowe obejmują również ten okres ciepły. No i w tym momencie, jeżeli but ma membranę goreteksową, to nawet jeżeli na świecie jest sucho, to moja stopa i tak robi się mokra poprzez fakt, że ta membrana, no niestety lepsza, gorsza, ale ona zawsze z czasem albo traci swoje właściwości, albo jakoś tam się degraduje i niszczeje, albo po prostu nie nadąża z odprowadzaniem najzwyczajniej w świecie potu i pary, która gdzieś tam z tych stóp pragnie się wydostać i ulotnić do atmosfery. No i to jest ten problem, że nawet wtedy, gdy było na zewnątrz sucho, ja miałem i tak buty mokre. No dla mnie jest to paradoks i mało optymalne rozwiązanie. Dlatego zapragnąłem, zamarzyłem o butach ze skóry odpowiedniej jakości, ze skóry bardzo dobrze garbowanej i skóry olejowanej już na etapie produkcji. I właśnie to jest jeden z tych czynników technicznych, które spełniają buty Red Wing. I zdecydowałem się na te buty przede wszystkim ze względu na brak membrany goreteksowej, jakość wykonania, czytaj różnego rodzaju komponenty, potrójne szwy, bardzo dobre, mocne sznurowadła, bardzo mocna podeszwa gumowa, olejoodporna, odporna na zniszczenia oraz ze względu na prostą konstrukcję, czyli możliwie mało udziwnień oraz dość wysoka cholewa. Niemniej jednak taka cholewa, która nie będzie obcierać mojej łydki. Przerabiałem chociażby amerykańskie wojskowe buty kontraktowe marki Belleville, podobnej wysokości, niestety strasznie cholewa piłowała moją łydkę. W butach Red Wing to się nie wydarzyło. W związku z tym te wszystkie moje kryteria związane z takim klasycznym skórzanym butem właśnie zostały spełnione w tym modelu. To były kryteria, to były czynniki, które zdecydowały o moim wyborze, aby tutaj buty Red Wing Traction Tread 8-calowe wziąć na testowanie.
Jeżeli chodzi o wrażenia z użytkowania, powiem uczciwie, gdy one do mnie pierwszy raz przyszły i gdy pierwszy raz miałem okazję w ogóle wyjąć je z pudełka, no to przeraziłem się. Pomyślałem sobie, kurczę, to nie był dobry pomysł, są mega sztywne, mega twarde, zmasakrują mi nogi. No ale skoro już przyszły, założyłem odpowiedniej grubości skarpetę, nie za grubą, tylko po prostu też i nie za cienką, optymalną, tak? Średniej grubości skarpeta, taka dobra, terenowa, outdoorowa skarpeta. Założyłem te buty i o dziwo, no tutaj pierwsze bardzo pozytywne zdziwienie. Ta obawa początkowa natychmiast znikła. But faktycznie dość ciężki, dość twardy, ale zaskakująco dobrze układający się od razu na stopie. Moja stopa jest dość szeroka. To jest jakby jedna sprawa. Druga sprawa, mam dość wysokie podbicie. Bardzo obawiałem się, że tutaj te szwy na wysokości właśnie mniej więcej połowy długości stopy od góry, no będą mnie cisnąć. Podobnie jak w amerykańskich butach dżunglowych, kontraktowych, tak zwanych jungle boots, no miałem zawsze tutaj odcisk. W tym przypadku jednak to nie nastąpiło. To był czerwiec ubiegłego roku, czyli czerwiec 2024, gdy te buty dotarły, pewnie koniec czerwca. No i de facto miałem okazję tak naprawdę pokręcić się w nich, jak to się mówi, wokół komina, czyli no niezbyt jakby starannie mogłem je rozchodzić. Miałem zupełnie inne plany, potrzeby wyjazdowe związane z różną aktywnością, z różnymi działaniami. Nie do końca te buty wtedy mi wówczas odposowały do tych moich aktywności. I dopiero jakby taki główny chrzest bojowy one miały rok temu we wrześniu. Jechałem również tak trochę z duszą na ramieniu i z takim wyrzutem do siebie, że cholera, nie zdążyłem za bardzo ich rozchodzić. Mówię uczciwie, no jakby nie powinienem był tego robić, powinienem je rzetelnie rozchodzić, dopiero wtedy zabrać na taki skomplikowany wyjazd. Ale z drugiej strony pomyślałem sobie, no cholera, już nie będę się nad sobą rozczulał, już nieraz miałem buty, przepraszam, stopy obtarte, więc nawet gdyby one mnie obtarły, przeżyję, poradzę sobie. Zabrałem plastry, zabrałem skarpety, zasypki, wazelinę. Nic z tego się mi nie przydało, ponieważ te buty, znów kolejne pozytywne zaskoczenie, o dziwo mnie nie natarły. Pamiętam ekipę na lotnisku, tutaj uczestników wyjazdu do Finlandii, właśnie rok temu we wrześniu, gdy mówiłem im, słuchajcie, mam nowe buty, no wymienialiśmy różne informacje, no i uczciwie też przyznałem im się, że tak bardzo, bardzo, bardzo słabo rozchodzona, w zasadzie wcale, no wszyscy mówili, Kuba, no to błąd zrobiłeś, dlaczego nie rozchodziłeś butów? Red Wingi nie natarły. No i to było przenajwiększe tutaj i jak najbardziej pozytywne zaskoczenie, właśnie związane z tym modelem. Gdy jakby dobiłem do jesieni 24 roku i testowałem je w ramach Takiego swojego projektu symulacji survivalowej w stylu The Hunted, w stylu Nożownik. Jest praktycznie 14-odcinkowa seria filmów na kanale. Również miałem te buty przez tydzień w Polsce, tym razem w okresie jesieni. Był to listopad, było już naprawdę zimno i pokonywałem teren zgoła odmienny do tego, co tutaj jakby dominuje w Finlandii. Tutaj mamy ruch bardzo powolny przez bardzo trudny teren, po kamieniach, po głazach, po podmokłym terenie, po pochyłościach. Natomiast w Polsce mogłem te buty przez tydzień testować w trakcie ruchu w większości części czasu po leśnych drogach, po płaskim terenie, ale z potrzebą bardzo intensywnego ruchu i rozwijania dużej prędkości. I tam również te buty mnie nie natarły. Zatem gdy trzeci raz te buty ze mną jakby jadą na poważną imprezę, czyli drugi raz tutaj jestem z nimi w Finlandii, no to już w 25 roku w czerwcu, czyli właśnie w dniu dzisiejszym, no nie miałem już żadnych obaw i na pewniaka jechałem właśnie z buciorami. Mimo że już noszą znaczne ślady zużycia, o których Wam zaraz dokładnie opowiem i pokażę z bliska, no ale nic dziwnego, u mnie sprzęt jest katowany niemiłosiernie <laughs> mocno, bezlitośnie. Z dbałością oczywiście o ten sprzęt, ale po prostu pewnych rzeczy się nie uniknie. Tak jak kaleczenia tutaj zewnętrznej części buta właśnie o skały, pomiędzy które gdzieś tam stopa potrafi się wsunąć, spaść czy też zahaczyć w trakcie marszu. Krótko mówiąc, moje wrażenia z używania tego buta są jak najbardziej pozytywne, a wręcz zaskakujące, no bo pierwsze wrażenie, duża obawa, ale użytkowanie zweryfikowało to wszystko jak najbardziej na plus, buty mnie nie natarły. Jeżeli chodzi o ich odporność na wilgoć, oczywiście to nie są kalosze i można zaryzykować stwierdzenie, przynajmniej ja to po 20 latach użytkowania różnych butów dochodzę do takiego przekonania, że nie ma butów odpornych na wodę. To jest wszystko kit i marketingowa ściema, że jak masz buty z membraną goreteksową, no to one są odporne na wodę. No nie są. Wszystko ma swój jakiś próg, granicę przekraczalności, również buty z takiej garbowanej, zalejowanej skóry. Niemniej jednak ten próg jest bardzo daleko przesunięty w mojej ocenie. Zatem jeżeli mam buty bez membrany, z naturalnych materiałów i one faktycznie pozwalają mi chodzić po wilgotnej roślinności i nie czuć tej wilgoci w bucie wewnątrz, no więc jeżeli tak chodzę jeden dzień, drugi dzień, to naprawdę jest to dla mnie dobry wynik. Jeżeli ta wilgoć jest dosłownie mechanicznie tłoczona praktycznie do środka do buta przez właśnie taką roślinność sięgającą do półłydki bądź też do kolan. Tak jak tutaj zdarza się w Finlandii, przemieszczać się przez jakieś mchy, czy też tym gorzej dla butów i dla mnie przez brzozę skarłowaciałą. Jeżeli natomiast jest deszcz i ten deszcz pada przez kilka godzin na ten but i but nie przemaka, to dla mnie też jest to bardzo dobry wynik. Spokojnie 2-3 dni takiego działania w takim wilgotnym otoczeniu, te buty zdecydowanie są w stanie wytrzymać i to przetestowałem. Tym bardziej, jeżeli o te buty będziemy dbali i będziemy je odpowiednim tutaj tłuszczem dodatkowo jeszcze impregnować i prowadzić taką samodzielną ich renowację, czy też po prostu dbanie o buty skórzane. Tak jak kiedyś się buty pastowało, tak tych butów no pewnie można byłoby je zapastować brązową pastą, ale Red Wing oferuje też specjalne oleje i specjalne woski do tego, aby o te buty zadbać. Krótko mówiąc, nie są to buty w całości wodoodporne, ale próg ich przemoknięcia w warunkach turystycznych jest naprawdę daleko odsunięty. Myślę, że jeżeli ktoś się na te buty zdecyduje, to będzie tym czynnikiem pozytywnie również zaskoczony. Pewien drobny szczegół, jeżeli chodzi o użytkowanie tych butów i o wrażenie. Ja na samym początku zwróciłem uwagę na to, szczęśliwie w porę sobie przypomniałem, że w butach, w których mamy wysoko wszyty język i jest to język ze skóry, to już od pierwszego użycia tych butów dobrze jest ten język odpowiednio uformować. To znaczy ja wykonałem jedno złożenie tutaj na tej linii, o w ten sposób harmonijkę, i drugie analogicznie tutaj z drugiej strony. I starałem się przez te kilka pierwszych ubrań buta bardzo tutaj starannie składać język. Tym sposobem on mi się na stale uformował w harmonijkę już teraz w całkowicie powtarzalnym układzie tych obu złączeń, obu tych jakby zgnieceń. I co to mi daje? Za każdym razem jest to powtarzalność, która zaoszczędza mi fatygi poprawiania tego języka, bądź też jakiegoś przypadkowego jego składania. Myślę, że to jest dość istotna uwaga użytkowa, aby właśnie pamiętać o tego typu szczególe. Jeżeli chodzi natomiast o użytkowanie w kontekście jakby procesu niszczenia tego buta, no tak jak powiedziałem, on naprawdę solidnie tutaj dostawał w kość. Widać w wielu miejscach podrapaną skórę. Ja ten but miałem okazję na przestrzeni roku czasu tylko raz poddać procesowi woskowania i to miało miejsce w marcu tego roku, czyli marzec, kwiecień, maj, czerwiec, 4 miesiące temu. Tylko raz buty były przeze mnie renomowane. Dlaczego? No również po to, żeby też sprawdzić, jak zaniedbanie tych butów wpływa na ich wygląd, na ich parametry i na ich odporność. Tutaj oczywiście największym problemem są tego typu skały, gdy stopa gdzieś tam zahacza o kamienie, no i powstają tego typu zadziory, tego typu zadry. W trudnym terenie no tego nie sposób jest uniknąć, ale w tych butach jest zastosowana bardzo gruba skóra. Producent podaje, że jest to skóra bydlęca o grubości od 2,3 do 2,5, czyli 2,5 mm grubości skóry. Skóra jest garbowana i skóra jest również olejowana już w procesie produkcji, no i oczywiście później też możemy ją olejować. Jeżeli chodzi o szwy, to tutaj tylko w jednym miejscu, nawet nie tyle co szew się rozszedł, bo tutaj się nic w tych butach nie rozchodzi, ile tutaj powstała taka malusieńka, malusieńka szczelina, która w żaden sposób jakby nie dochodzi do szwu, a szew jest potrójny Taki dość charakterny, tutaj widać trzy przeszycia, więc bardzo fajnie ten but też po prostu myślę, że ciekawie wygląda wizualnie, a jednocześnie no, te szwy są naprawdę mega, mega mocne. Jeżeli chodzi dalej o konstrukcję tego buta, taką zewnętrzną, widzimy tutaj metalowe oka, bardzo mocne sznurówki. Jestem zaskoczony <laughs> tym, jak mocny jest to splot. Chciałbym nawet zdobyć sobie taką linkę o podobnych parametrach w ogóle do dostosowań terenowych. Jest troszkę cieńsza od parakordu, a troszkę grubsza od mikrokordu, no jest mega mocna, więc no będę szukał tego typu liny. Podeszwa w tym bucie też może zastanawiać, ponieważ nie ma tutaj wydzielonego, jak widzicie, obcasa, jest tylko jedna płaska powierzchnia podeszwy. Praktycznie bardzo łagodny bieżnik tutaj z logiem Red Wing, ale bardzo fajne jest to, że jakby gwarantują one bardzo dobrą przyczepność, nawet na śliskich kamieniach, czego miałem okazję doświadczyć przede wszystkim tu w Finlandii w trakcie poruszania się po kamieniach jakby roszonych deszczem. To jest tutaj no, duże ryzyko przewrotki, upadku i nigdy tutaj te buty mnie nie zawiodły, pomimo tak delikatnego tutaj tego wzoru na podeszwie. A dodatkowo jeszcze jego zaletą jest to, że nie przyczepia się tutaj błoto. Ten protektor jest tak łagodny, że tak naprawdę błocko nie ma gdzie się wklejać. I tutaj nawiązuję do tej mojej części przygody z tymi butami realizowanymi w Polsce jesienią 2024 roku, gdzie przez błoto przechodziłem. No i oczyszczenie tych butów było bardzo, bardzo łatwe. Buty mają tutaj solidną skórzaną wstawkę, mają tutaj takie ucho, gdzie można te buty dobrze chwycić albo gdzieś je zawiesić do suszenia. No i jeżeli chodzi o budowę zewnętrzną, no to chyba tyle, nie ma tutaj wielkiej filozofii. Przede wszystkim mamy na froncie jeden tutaj szeroki płat skóry z pokryciem górnym, podobnie jak w mokasynach, to jest taki podobny krój, no i dodatkowe wstawki umożliwiające zasznurowanie na wysokości pełnego, wysokiego języka. Budowa wewnętrzna buta. Tutaj rzuca się w oczy metka, numer modelu buta, oczywiście rozmiarówka, no i na pewno zwróciliście uwagę na taką turystyczną wkładkę. To nie jest wkładka dodana przez producenta, to jest mój dodatek. Wkładka kupiona w Decathlonie, przycięta na odpowiedni wymiar mojej stopy, jak widzicie tutaj jeszcze ze śladem markerem wykonana. Natomiast but... A, no może jeszcze wyjaśnię, dlaczego ją sobie włożyłem. Ja kupiłem buty celowo odrobinkę za duże, ponieważ chcę również móc nosić bardzo grube wełniane skarpety. Natomiast no, obecnie nie mam skarpet bardzo grubych. Praktycznie moja jedyna para na 9 dni, oczywiście do przepierania, to jest właśnie tego typu skarpeta. Nie jest ona zbyt gruba, no i tutaj ta wkładka bardzo mi ułatwia, a jednocześnie jakby funkcjonowanie ułatwia, a jednocześnie daje lepszą amortyzację. Zatem no, bardzo to mi podniosło komfort stosowania. Ale but bez wkładki wygląda w ten sposób.
I co ciekawe, tutaj wewnętrzna podeszwa zawiera korkową warstwę, która dopasowuje się do kształtu stopy, co uważam, że też jest bardzo, bardzo fajnym rozwiązaniem. Można byłoby tutaj tak naprawdę pokusić się o zwykłą, tradycyjną wkładkę. Podejrzewam, że od biedy taka nawet filcowa, najtańsza by też jakoś tam się sprawdziła, ale absorbowałaby tylko pot niepotrzebnie. Na pewno to szybciej schnie. A przede wszystkim, gdy już wkładamy stopę do środka, do buta, to tego typu taka lekko usztywniona wkładka powoduje, że ta wkładka się nam nie złoży w harmonikę pod stopą, co też jest dość istotne. W szczególności, że jednak tutaj ta linia tego szwu jest bardzo ważna. Ona jednak nie pozwala tego buta rozciągnąć do góry, zatem stopa musi ładnie na płasko wjechać. No i największym wtedy problemem byłoby, gdyby jakieś takie tanie wkładeczki się nam rolowały pod stopą. Tego typu fajna, usztywniona wkładka, no jakby zdejmuje nam ten problem z głowy. Buty Red Wing mam już na nogach. Serdecznie dziękuję z tego miejsca ekipie sklepu workstyle.pl. Tutaj dostałem z tego sklepu właśnie buty do przetestowania. Zawsze o takich butach marzyłem, spełniły swoją rolę i nadal spełniają bardzo dobrze, zatem z czystym sumieniem, drodzy widzowie, mogę Wam je polecić. Jeżeli szukacie butów premium, to faktycznie nie będziecie rozczarowani, tym bardziej jeżeli w Waszym klimacie jest but skórzany, taki trochę można powiedzieć lifestyle'owy, który można założyć i do jeansów, i do jakichś bojówek, i gdzieś tam ruszyć na jakąś bushcraftową wyprawę, czy też no, pochodzić wokół swojego rancho, aby rąbać drewno i wykonywać jakieś inne fajne prace, no to buty Red Wing do tego wszystkiego będą się nadawały wyśmienicie. Ja z całą pewnością tutaj te buty klasyfikuję jako no, najlepsze z całej kolekcji, jakie no, posiadam w swojej szafie obuwniczej, tak? A trochę tych modeli tam się znajduje. Kończę z tego miejsca, serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Lecę już do ekipy, która chilluje tutaj w tej klimatycznej chatce za moimi plecami. Tak jak wspomniałem, jesteśmy w północnej Finlandii, to jest północny skraj jeziora Inari. Jesteśmy daleko za kręgiem polarnym. No i tutaj realizujemy kolejne takie terenowe, turystyczno-bushcraftowe szkolenie z odrobiną chillu i relaksu właśnie między innymi w tak klimatycznym miejscu jak tutaj ta zatoka, na brzegu której stoi stara drewniana chata z 1920 roku. Ciepło, nagrzane w kozie, szczupaki skwierczą na patelni, a ja lecę przygotowywać się do prowadzenia zajęć między innymi z zakresu różnego rodzaju technik ogniowych i rozpalania ognia metodą cierną, łukiem ogniowym. Tak więc z butami Red Wing na nogach.
Jeżeli chcesz poznać więcej naszych przygód, subskrybuj kanał Universal Survival. A jeżeli chcesz wziąć udział w przygodzie, sprawdź ofertę na stronie universalsurvival.pl.